Szymon Kloc, witam Państwa w nowym programie Puls Miasta. Dzisiaj moim i Państwa gościem pan Zdzisław Justyński, no, wieloletni organizator ogólnopolskiego turnieju małych form satyrycznych, jak również turnieju łgarzy. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jest mi bardzo przyjemnie, że po raz kolejny, już nie wiem który, będę u Państwa gościł. A to z takiej przyczyny, że jednak udało się i wszystko wskazuje na to, że ten turniej się odbędzie 29 maja o 16. Ogromnie się cieszę, nie chciałbym przekładać. Wydaje mi się, że poziom prac w tym roku jest tak znakomity, że publiczność, która będzie, a tej publiczności, jak wiemy, nie będzie za dużo, bo to teatralnie 50%, no będzie to wszystko fajnie. Tu o programie nie będę się roztaczał.
No właśnie, ale od początku musimy zacząć, czyli jak te kroki wyglądały do chwili, którą mamy obecnie, bo wiemy, że ta rzeczywistość no, nie była łatwa. COVID jednak spowodował, że takie właśnie wydarzenia piękne jak turniej małych form satyrycznych no, były w zawieszeniu, ale jednak się udało.
To było ciekawe, dlatego że jesienią, jak pamiętacie, przełożyliśmy turniej na jesień i zaraz po jesieni trzeba było startować z czym nowym, a tu się sypały, ważne sprawy się działy w kraju, no, ludzie umierali, a my tu o turnieju. No i tak jakoś się wszystko zaczęło dobrze układać, że na wiosnę tego roku ogłosiliśmy na samym początku, w styczniu, lutym, co będzie, to będzie. Myśleliśmy, że jeżeli nie, to na czerwiec, jak nie na czerwiec, to na wrzesień, ale wszystko wskazuje na to, że jednak się uda wskoczyć na 29 maja i ten turniej się odbył w terminie takim regulaminowym.
No właśnie, 29 maj, ale jeszcze zanim o samym już konkursie, no to mamy przecież kwalifikacje i osoby, kabarety, które starają się właśnie o to, aby się zakwalifikować. Jak to wyglądało w tym roku przy tej edycji?
No, w tym roku jest to o tyle ciekawiej, że my właściwie zebraliśmy całą śmietankę tych najlepszych amatorskich kabaretów i finalistów, dlatego że nie wiem, czy Państwo wiecie, ale i Paka, i wieczory w Lidzbarku się nie odbywają ze względu na sytuację, jaka jest. W związku z tym dużo osób się zgłosiło. Ogromną ilość, prawie 180 tekstów napłynęło satyrycznych, które są jeszcze nie wszystkie zweryfikowane. Musieliśmy poszerzyć jury i te teksty w tym tygodniu będą opublikowane. Natomiast z kabaretów wybraliśmy 5 podmiotów. To są przeważnie kabarety. Jedyny, który był już u nas, to był grupa Kwiatkowski Band
Mhm.
Kwiatkowski Bank, przepraszam, nie Band, w ubiegłym roku, ale pozostałe kabarety są po raz pierwszy i wydaje mi się, że po tych materiałach, jakie zostały nadesłane i po tym, co Rada Artystyczna na czele z Arturem Andrusem oglądała, no kwalifikacje powinny być na dobrym poziomie, a przy tym jeszcze znakomita gwiazda, bo pani, która czyta teksty u nas, jest jurorem, pani Joanna Kołaczkowska wystąpi z recitalem.
Tak.
Będzie to coś pięknego, to jest jedna w tej chwili z najbardziej rozchwytywanych artystek na co dzień występuje, jak wiecie Państwo, z kabaretem Hrabi. No i Artur Andrus, konferencjer, reżyser całego programu.
No jak zawsze, jak zawsze.
Jak zawsze gospodarz.
Wybitny prowadzący, wybitny <laughs> organizator, to zawsze musi dobrze wyglądać.
Tak.
Ale powiedzmy też o tych kabaretach, bo to jest też ciekawa sprawa, że w dalszym ciągu turniej małych form satyrycznych wyrasta na piedestał spośród tych wszystkich rzeczy, które się dzieją w telewizji, prawda? Bo zawsze to podkreślamy, że telewizja to jest taki natłok tego wszystkiego, co chcemy bądź nie chcemy oglądać, albo czym się nawet nudzimy. A tutaj jest jednak takie wyjście do publiczności i pomyślenie o tym, co się dzieje na scenie.
Proszę Państwa, właśnie nie chcemy być wtórni, bo wystarczy wyłączyć, ja przecież 2 minuty wytrzymam oglądając rewię kabaretową na Polsacie, to trzeba było wyłączyć, bo to jest tak niesmaczne moim zdaniem, nie na takim poziomie, bo jeżeli nawet te kabarety, ja nie chcę mówić, że one będą lepsze te u nas, bo może się okazać, że będą jeszcze gorsze od tego. <laughs> Natomiast my idziemy w innym kierunku, w kierunku artystycznym. A to, jak wiecie, po wielu, wielu latach zostało zatracone. Dzisiaj to są właściwie kabaretowi celebryci. Tu właśnie takie osoby jak pani Kołaczkowska, czy pan Andrzej Poniedzielski, czy pan Andrus mają swoją klasę, mają swój powiew, nawiązują do tych najlepszych tradycji kabaretowych w Polsce. I w tej naszej Bogatyni, tam gdzieś na tym Padole, gdzieś na tym styku granic, w tym małym miasteczku, to jakoś się jeszcze trzyma.
To nie jest też takie jakby na wyjście też naprzeciw otaczającej nas rzeczywistości, że faktycznie wśród wielu negatywnych informacji, wśród właśnie tego COVID-a mamy humorystyczne wydarzenie, bardzo dobre wydarzenie na dobrym poziomie, właśnie na hałdach węgla.
Tak, to ja powiem tak, że ja wyrosłem z kopalni. Ja pracowałem przez ponad 40 lat jako szef klubu Jubilat, a wcześniej Gong. To były tradycje, kopalnia była zawsze przywiązana do kultury, no, orkiestry dęte, no, były wielkie sukcesy i ja miałem takie słowa, ale nie będę o tym się chwalił. I chcę Państwu powiedzieć, że jest mi bardzo przyjemnie, że ja to powiem, bo to PGE powinno powiedzieć, że kopalnia pozostawia dla tych wszystkich mieszkańców w tym naszym worku turoszowskim coś od siebie. Pozostawiła Ten turniej, który Zbyszek Dobrzyński był pomysłodawcą, którego wspólnie z nim zaczynamy w 1984 roku. I chcę Państwu powiedzieć, że przez te wszystkie lata, przez współpracę Trójki, no, dochowaliśmy się takiej imprezy, która właśnie odcina się, no bo dzisiaj kto, proszę mi powiedzieć, kto nie zrobi przeglądu kabaretowego, czy nie zaprosi kabaretu. No to jest tego tak dużo i tylko my jesteśmy, i tu jest dużo pomyłek. Jesteśmy kabaretem, jesteśmy imprezą, która po prostu lansuje osoby, które piszą, które występują. To regulamin mówi jasno, że tylko nigdzie nie publikowane teksty, tylko nigdzie nie publikowane występy mogą być nadesłane na turniej i one są oceniane.
Czyli mówiąc krótko, to co zobaczymy w Bogatyni, nie zobaczymy nigdzie w żadnej stacji komercyjnej i publicznej.
Nigdzie. Nigdzie.
No i właśnie, i to jest ta wartość dodatnia.
Nigdzie. Bo to jest sprawdzalne. To jest sprawdzalne, proszę Państwa. Dzisiaj przy tych mediach, przy Facebooku i innych rzeczy, czy YouTubie, to można wszędzie to wszystko puścić. Natomiast to są rzeczy, które będą nowe, świeże, tak samo teksty, ale one muszą zachować ten poziom, żebyśmy się nie mogli wstydzić, że jesteśmy jakąś tam gminą, wiochą, gdzie tam <laughs> lansuje się.
Dokładnie.
Już nie chcę mówić co.
Wszyscy uczestnicy będą walczyć o trzy nagrody. Szczupły Andrzej, tak?
Tak, to jest...
Złotego Kosy i Króla Łgarzy, prawda?
Poświęciliśmy chronologicznie te wszystkie nagrody ludziom, którzy już dzisiaj nie ma. Między innymi też Marysia Czubaszek, która była, ona mnie skierowała do Trójki w 1985 roku i trafiłem na Andrzeja. Andrzej Zakrzewski to będzie nagroda publiczności. To publiczność wybierze nagrodę jego imieniem. Będzie nagroda, no, Króla Łgarzy, wiadomo, że to jury będzie decydowało. I jedna nagroda za najlepszy tekst już wcześniej, jeszcze jak oni żyli, i Marysia Czubaszek, i Andrzej Zakrzewski, jest to nagroda poświęcona panu redaktorowi Januszowi Kosie Kosińskiemu. Dzisiaj już o nich nikt nie pamięta. Oni pracowali w Trójce. Chociaż jak Państwo zauważycie, tutaj w sponsorach nie ma Trójki, bo Trójki po prostu nie ma już.
No właśnie. I no jest taki wydźwięk, prawda?
Jest Trójka, ale no nie ma tej Trójki takiej, jaką kochaliśmy, która była twórcza i pozostawiała. No, ja się na Trójce wychowałem, no co będę mówił.
Ale pozytywnie możemy powiedzieć, że my jesteśmy jak co roku.
Ale my jesteśmy jako...
<laughs>
Nie, telewizja jest w porządku, jesteście, pomagacie. I przede wszystkim Jan Tomków to jest człowiek, który jest i w jury, który twórczo się włącza w to wszystko. I tam przyznaje jakąś swoją nagrodę, też do puli nagród się dokłada. No i Państwo jako telewizja. I to, że mogę dzisiaj być tu u Was, to też jest fajne.
Zawsze nasze drzwi stoją otworem. Teraz kilka słów do tych Państwa, którzy będą nas oglądać, bo pewnie zastanawiacie się Państwo, jak można być i oglądać te występy na żywo.
Proszę Państwa, no, generalnie nie poszliśmy w bilety, bo Dom Kultury jest na razie nieczynny, nie można go otworzyć, żeby sprzedawać te bilety. Będzie gdzieś od 21 być może możliwość zakupienia biletów, ale to już na siebie bierze Dom Kultury, Bogatyński Ośrodek Kultury.
Mhm.
Natomiast my się w to po prostu wyłączamy z tego, dlatego że no, nie ma tego gdzie sprzedawać i wolimy rozdać, zaprosić przyjaciół, ludzi chętnych, którzy na to przyjdą i zachowają no, oczywiście dystans i żeby nie popadli w jakieś tam histerię, jak było w ubiegłym roku, bo pojawił się jakiś człowiek, a potem sanepid musiał ode mnie, <laughs> żądali ode mnie listy wszystkich uczestników, wykonawców i tak dalej. Mieliśmy takie troszeczkę małe kłopoty, bo no, facet powiedział, że był na turnieju, a tam jego żona gdzieś tam miała COVID i tak dalej. Może w tym roku tego nie będzie, może ludzie będą na tyle bardzo no, rozsądni, że się będą bardziej szczepić, no i będą rozsadzeni i publiczność będzie na 50%, jak już powiedziałem, miejsc.
Jak sam Artur Andrus zareagował na to w rozmowie z panem, że faktycznie uda się tę 38. już edycję tego turnieju przeprowadzić?
No, było to troszeczkę jeszcze na początku stycznia, gdzieś pod koniec grudnia, kiedy ja się nosiłem tam, zacząłem poprawiać regulamin, potem ten regulamin konsultowałem z Radą Artystyczną. I ja mówię, Artur, a może już dosyć, no ja już to 38 lat, ja już pół życia swojego dorosłego to poświęciłem turniejom, może nam to już po prostu wystarczy. Artur mówi, jeżeli ty powiesz, że chcesz, to my będziemy to robić. A ja powiedziałem, mnie się jeszcze chce.
To krótko i na temat.
No to jak mi się chce, to przecież robię to całkowicie od serca. No.
Trzeba też powiedzieć o tych artystach, którzy jakby pojawiali się na scenie i odnosili sukces, bo wszyscy, myślę, pamiętamy świetną dziewczynę, która zaskoczyła niejednego jurora i niejednego widza i miejmy nadzieję, że taką gwiazdę przyniesie również ta 38. edycja.
Być może, może się okazać, proszę Państwa, nie wiem, bo na podstawie materiałów nadesłanych to można zobaczyć dwie, trzy grupy. Poza tym my zmieniliśmy jeszcze, ważna uwaga, regulamin, że ci, co są zakwalifikowane podmioty, mogą grać do 20 minut.
Mhm. Aha.
Czyli jak tu policzymy 5, potem Kołaczkowska, Artur coś tam od siebie, to gdzieś 3 godziny dobrej, na dobrym poziomie zabawy.
Czyli warto być.
Zapraszam.
Zatem wszystkich Państwa zapraszamy. Jeszcze raz przypomnijmy datę i miejsce.
29 maja, godzina 16, sala widowiskowa Bogatyńskiego Ośrodka Kultury w Bogatyni.
I drodzy Państwo, będziemy mieć, myślę, dla Państwa taki fajny konkurs, w którym do wygrania będzie właśnie takie zaproszenie, dlatego zapraszamy do uczestnictwa. Myślę, że na pewno warto, bo no, takiej obsady w regionie próżno szukać.
No tak się złożyło, że to się odbędzie i Bogu dzięki.
Trzymamy kciuki. A na koniec jeszcze takie pytanie właśnie, te 38. edycja. Jak wspomina Pan te 37 lat?
No były różne. Były takie momenty, w którym ja traciłem takich najbardziej ważnych sponsorów. O Jezu, jakby to mówić, dużo było takich zakrętów, kiedy to się wszystko rozsypywało, kiedy Artur wniósł taki pomysł, bo to było mylące ten turniej łgarzy. Zbyszek Dobrzyński to wyciągnął gdzieś tam z Kornela Makuszyńskiego, ale ten turniej łgarzy to uczestnicy, którzy się zgłaszali, to po prostu myśleli, że kto więcej nakłamie, ten będzie lepszy. A przecież chodziło o teksty satyryczne, o w ogóle formy satyryczne, nie w tym kierunku. I mówi, chodź Zdzisław, zmienimy. No ja musiałem przekonać swoje stowarzyszenie, bo nie wszyscy chcieli się na to zgodzić, ten turniej łgarzy. Na turniej małych form satyrycznych, żeby to było jednoznaczne, żeby ludzie trafiali. No tak jak dzisiaj, no. Lepiej, gorzej, jak to się mówi, na wozie i pod wozem. Najgorzej nie jest.
Która edycja tak zapadła w panu w pamięci? Zapewne też ze względu na gwiazdy, jakie uczestniczyły, być może na poziom, który pan zapamiętał?
No to były takie dwie edycje bardzo smutne, niestety one się odmieniły. Pierwsza, jak zmarł papież Jan Paweł II, a druga to była, jak była katastrofa smoleńska. Musieliśmy imprezy odwołać, kabarety odwołać. Wiem, że kabaret Moralnego Niepokoju wylądował w Pradze, trzeba było ich odesłać z powrotem i tak dalej, bo no musieliśmy to wszystko przerwać i nie wiedzieliśmy, jak to zrobić, jak to poprzekładać, bo ludzie już przyjechali.
No właśnie, ale teraz myślę, że same pozytywy przed panem, organizatorem, ale też przed innymi ludźmi, którzy no, tworzą ten wyjątkowy turniej. Dlatego
Tak, to są ludzie, my robimy to całkowicie honorowo, całkowicie od serca. Może od serca to za dużo powiedziane, ale robimy to, bo chwalę ludzi, niech ktoś przyjdzie, niech ktoś zobaczy, niech porówna. Nie? A poza tym jest to dziewiczy pomysł, bo to jest inna impreza niż, ja już powiedziałem, wszyscy mogą robić dzisiaj, nie ma problemu.
dokładnie. Dlatego raz jeszcze wszystkich Państwa gorąco zapraszamy. Ja i organizator Zdzisław Justyński.
Pozdrawiam, dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu, że byliście z nami. Do widzenia, do zobaczenia.